Yy, Witam w kolejnym materiale z gry Seven Days to Die. No to nie przedłużając, dzisiaj będzie taki krótszy odcinek pogadankowy, a właściwie odcinek e, poradnikowy. Mianowicie, e, jakiś czas temu wspominałem o tym, że będę robił takie poradniki. Drugim poradnikiem, który wam chciałem zasugerować, też jest poradnikiem odnoszącym się do samego początku gry. E, jakiś czas temu e, wspominałem o tym, że buduję zawsze taką pierścieniową linię obrony. Już tłumaczę, jak ona działa. Mianowicie, e, stawiamy sobie, już pokazuję, dwa, trzy tutaj. Stawiacie sobie taką potrójną linię obrony wokół obszaru, który chcecie potem zabudować i swój dom. Więc tak może być, to akurat jest opcjonalne, nie musi być, gdybyście byli w stanie doskoczyć na początek, to dopiero później możecie dostawić, o ile w ogóle. Lub inne wejście. Dlatego, że musicie jeszcze jakoś móc wejść do, swojej, do swojego domu i nie martwić się, że panicie po prostu w kolce. Jednak kończąc to, co mam na myśli, stawiacie sobie taką potrójną linię obrony, może być nawet sześciokrotna, ale to już dzień później, i pierwszą noc spokojnie wytrwacie i dzięki temu będziecie w stanie przetrwać nawet siódmą noc. Dlaczego by kto zapytał? Zombiaki mechanice mają tendencję do tego, że ma, one, czy mechanice, one mają taką sztuczną inteligencję, że one mają zadanie trafić do nas, jako do gracza, ale idąc po najszybszej, najprostszej linii drogi. To znaczy, że jeżeli one idą o, jeśli uznałyby, że skakanie jest szybsze, to to powinna być droga naturalna podróżowania zombiaków do nas. Natomiast zombiaki nie są skoczne, to prawda, ale nie są takie skoczne, żeby sztuczna inteligencja wykorzystywała skoczność jako narzędzie, by do nas dotrzeć. W sensie, jeżeli zbudujecie trzysta sześćdziesiąt stopni zabudowany teren kolcami drewnianymi, czy tam żelaznymi, tak jak ja to robiłem, na początku wystarczą wam drzewa. Musicie wykarczować dosłownie wszystkie drzewa w okolicy, wsadzić oczywiście od razu nowe, bo jak one wyrosną, to na dwa tysiące od razu punktów, na dwa tysiące jednostek wytrzyma, nie, dwa tysiące chyba wytrzymałości, albo tysiąc wytrzymałości, już nie pamiętam dokładnie ile. I najwięcej drewna można z tego pozyskać. Natomiast drewno. Wykorzystując drewno można budować drewniane kolce. Możecie wydobyć sobie drewno, a potem pójść na przykład poszukać jedzenia i żeby one się w trakcie traktowały kolce. Kolce posłużą wam jako pierwszą prymitywną, ale jednak skuteczną linią obrony. I kolce pozwolą wam przetrzymać atak hordy, yy, hordy, dosłownie każdego, o ile, dobra, o ile to nie będą niedźwiedzie. Bo umówmy się, że niedźwiedzie to chodzące czołgi i takie kolce nawet żelazne nie stanowią większego zagrożenia na dłuższą metę. O właśnie. Ha, skoczyłem po kolcu i nawet się parniłem. Nie tam będzie. Yy, nie wiem, to by się po prostu prawdopodobnie do punktu A do punktu B przebiegł za mną teraz i no i tyle by go, tyle by go widzieli. To jest chodzący czołg w tej grze. Gdyby dało się udomowić zwierzęta, wystarczyłoby parę niedźwiedzi i mielibyśmy wystarczająco silną armię, by to przetrwać. Po prostu najprościej mówiąc, tak to by wyglądało. O, yy, tutaj mam... O, trochę zgłodniałem, proszę, jedz sobie.
Co tam jeszcze? Sernik mi ci dał, ale nie wiem, czy nie będzie za dużo. Najpierw jest tak, będziesz szczególnie, to ci, to ci dam ten sernik. No to w zasadzie tyle, co miałem powiedzieć na temat budowania pierwszej bazy. Pierścieniowa jest najprostsza i linia obrony i jednocześnie jedna z najskuteczniejszych, jakie w tej grze występują. Trzy, yy, trzy sztuki po to, żeby można było bezpiecznie między nimi skakać. Zombiaki są na tyle inteligentne i nie skaczą. Nie wiem, to będzie wart dwadzieścia jeden. Czy może jednak zwiększyć sztuczną inteligencję zombiaków, ale chyba pomnożenie sztucznej inteligencji, inteligencji nieumarłych nie jest dobrym pomysłem. W końcu sama wskazuje, to są zombiaki, istoty nie, niemyślące w tej grze. Aczkolwiek były horrory, które zombiaki myślały. No dobrze, drodzy widzowie, no to pierścieniowa linia obrony, to wam polecam, ona się sprawdza. Może nie będę teraz tego budował, bo to zajmuje trochę czasu, ale widzicie, na jakiej jest zbudowana moja baza. Dziękuję za uwagę, jak się spodobało, to zapraszam na kolejny na moim kanale. Trzymajcie się i cześć.